Mm. Freedom, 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 over me. And before, before I be a slave, I'll be buried in my grave, yes, and go home to my Lord and be free.
C'est un immense Il est gigantesque, sa pensée est gigantesque.
To wielki teolog, prawdziwy gigant teologii. Jego myśl jest przeogromna.
On, on a l'impression qu'on frôle le, le, le manteau du Christ avec Irénée, vraiment qu'on touche le Christ à travers Irénée.
Kiedy czyta się Ireneusza, ma się wrażenie, że dotyka się płaszcza samego Chrystusa, że rzeczywiście dotyka się Jego samego.
To jest jak nagły rozbłysk światła, jak czyste źródło.
Il nous dit quelque chose de la fraîcheur de l'Église et de ses commencements.
On ukazuje nam całą świeżość początków Kościoła.
Ireneusz. Człowiek żyjący w starożytności, a jednocześnie ogromnie nowoczesny. Źródło, z którego człowiek dwudziestego pierwszego wieku może czerpać z radością, nie mając nigdy wrażenia, że zwraca się ku przeszłości. Ireneusz urodził się na wschodzie, w Smyrnie, w dzisiejszej Turcji, około roku sto trzydziestego. Jesteśmy na samym początku chrześcijaństwa, w czasach pionierów wiary. Ireneusz jest uczniem Polikarpa, który był z kolei uczniem świętego Jana Ewangelisty. Można by powiedzieć, że jest on jakby wnukiem apostoła Jana. Jest nim bez wątpienia w wymiarze duchowym.
Mogę powiedzieć dokładnie, w którym miejscu siadał błogosławiony Polikarp, kiedy głosił Słowo Boże, w jaki sposób tu wchodził i wychodził, jak żył i wyglądał, jakie wypowiadał wobec zgromadzenia słowa. Pamiętam, co mówił o Janie i o tych, którzy znali Pana. Słowa te dzięki Bożemu miłosierdziu dotarły aż do mnie. Słuchałem ich ze skupieniem i spisałem je. Nie na papierze, ale w sercu i dzięki Bożej łasce. Ciągle powracam do nich z miłością.
Irénée, euh, il est celui euh, qui nous a transmis ce que l'on appellera la règle de la foi.
To właśnie Ireneusz przekazał nam to wszystko, co zostanie później nazwane regułą wiary.
La règle de la foi, au fond, c'est la, la première synthèse de ce que l'on appellera plus tard notre credo.
Reguła wiary to pierwsza synteza wszystkiego tego, co znajdzie się potem w credo.
Te prawdy wiary służą przekazywaniu wydarzenia i to przekazywaniu jednego wydarzenia.
Ces affirmations de la foi sont au service de la transmission et de la transmission d'un événement.
Tym wydarzeniem jest Jezus Chrystus.
Et cet événement, c'est l'événement Jésus-Christ.
Jest to według niego sam fundament tradycji.
Voilà le sens fondamental pour lui de la tradition.
C'est un transmetteur de l'Évangile, Irénée.
Ireneusz był przekazicielem Ewangelii.
Il a essayé de, de, d'insuffler le, la, la sève de l'Évangile à toutes les questions qui lui étaient renvoyées.
Starał się patrzeć przez pryzmat Ewangelii na wszystkie kwestie, jakie przed nim stawiano. Nazywa to tradycją apostolską.
Alors c'est ce qu'il appelle la, la tradition qui vient des apôtres.
To wyrażenie stało się niestety potocznym
Et le, le mot, malheureusement, est devenu un mot un peu un nom commun et on voit plus trop ce qu'il y a derrière.
i nie dostrzega się już zbytnio tego, co się za nim kryje.
Mais derrière ce mot-là, il y a, il y a un dynamisme profond, c'est-à-dire c'est le fait de recevoir et de transmettre.
A jest w tym pojęciu przecież głęboki dynamizm. Chodzi tu o przyjęcie i przekazywanie. Tradycja nie jest paczką, którą się otrzymuje.
La tradition, c'est, c'est pas un paquet, c'est un, c'est un mouvement.
To jest ruch.
Et Irénée a vraiment mis ça en valeur. On comprend la tradition aujourd'hui plutôt comme quelque chose de figé et voire de poussiéreux.
Ireneusz to rzeczywiście podkreślił. Dzisiaj rozumiemy tradycję jako coś utrwalonego, a nawet pokrytego kurzem.
Et, et, et on oublie qu'avant d'être un, avant d'être un mot dans notre langue, c'est d'abord un verbe, notamment en latin, trado, tradis, tradere, c'est un, c'est un, c'est un verbe, donc c'est un processus, c'est, ce n'est pas une chose.
Zapominamy, że pierwotnie był to czasownik. Trado, tradis, tradere. Czasownik oznaczający proces, a nie rzecz. Dzięki Bożej opatrzności Ireneusz uchronił się przed prześladowaniem, jakie w sto siedemdziesiątym siódmym roku dotknęło młodą wspólnotę w Lyonie, mieście, które nosiło wtedy nazwę Lugdunum. Potyn, pierwszy biskup Lyonu, zmarł z wycieńczenia w więzieniu. Ci z chrześcijan, którzy byli obywatelami rzymskimi, zostali ścięci. Pozostali zginęli w strasznych mękach na arenie. Wśród nich była mężna Blandyna. Ireneusz został w tym czasie wysłany do Rzymu z misją przekazania listu papieżowi Eleuteriuszowi, w którym dokładnie opisano to męczeństwo. Po powrocie do zdziesiątkowanej wspólnoty Ireneusz objął sukcesję po Potynie i został drugim biskupem Lyonu.
Wściekłość pogan wobec chrześcijan, wszystko, co musieli znieść błogosławieni męczennicy, jest nie do opisania. Byli wyzywani, bici, wleczeni po ziemi, ograbiani, ukamieniowani, porywani. Musieli znieść to, co wściekły plebs zwykł czynić swoim przeciwnikom i wrogom.
Il était très aimé par tous ses, ses paroissiens et, ses, et les chrétiens autour de lui quand il était à Lyon.
Był bardzo kochany przez swoich parafian oraz wszystkich chrześcijan, jacy go otaczali, gdy przebywał w Lyonie.
Et, euh, et il porte son nom comme un homme de paix.
Jego imię znaczy człowiek pokoju.
Irénée est d'abord un pasteur. D'ailleurs, les premiers chrétiens de Lyon, on dira les premiers martyrs, lorsqu'ils vont l'envoyer en ambassade en quelque sorte à Rome, vont dire euh, nous envoyons Irénée, notre frère et notre compagnon, avant même de parler d'un prêtre ou d'un évêque.
Ireneusz był przede wszystkim duszpasterzem. Zresztą, kiedy pierwsi chrześcijanie wysyłali go z posłannictwem do Rzymu, napisali: wysyłamy wam Ireneusza, naszego brata i towarzysza. Potem dopiero piszą o nim jako o kapłanie i biskupie. Świadczy to o tym, że Ireneusz rzeczywiście zapuścił tu korzenie i żył w komunii z ludem, do którego był bardzo przywiązany.
Et ça montre bien l'enracinement d'Irénée et sa communion avec le peuple auquel il est attaché. Dans les, les crises que traverse aujourd'hui
Wobec kryzysu, jaki przeżywa dziś Kościół, Takie określenie biskupa jest czymś bardzo znaczącym.
Pour moi, cette formulation est très importante.
Jest to rodzaj antidotum wobec pokusy klerykalizmu.
Elle est une sorte d'antidote contre la tentation du cléricalisme.
Drugi biskup Rzymu, święty Ireneusz, został najpierw przedstawiony jako brat i towarzysz lyońskich chrześcijan.
Le deuxième évêque de Lyon, saint Irénée, a été d'abord présenté comme frère et compagnon des chrétiens de Lyon.
Oskarżają nas niesprawiedliwie.
On dérange.
Przeszkadzamy im, Janie. Nie należy się obawiać przeszkadzania innym.
Il ne faut pas avoir peur de déranger. Le Seigneur nous guide.
Pan nas prowadzi. Nie wszystko rozumiemy, ale On nas prowadzi.
Nous ne comprenons pas tout, mais il nous guide.
I tak myślę, ale tymczasem jest nam ciężko.
Irénée et Irénaïos en grec signifie homme de paix, et c'est ce que dit l'historien Eusèbe au quatrième siècle en disant « il a bien mérité son nom ».
Ireneusz po grecku Irenaios znaczy człowiek pokoju. Historyk z czwartego wieku, Euzebiusz, mówi o nim, że dobrze sobie na to imię zasłużył.
L'épisode le plus connu, c'est le fameux épisode de la date de Pâques où les chrétiens ne fêtaient pas Pâques au même moment, et l'évêque de Rome qui a voulu mettre l'ordre.
Znany jest epizod związany ze świętami wielkanocnymi. Wszyscy chrześcijanie nie świętowali Wielkanocy w tym samym czasie i biskup Rzymu postanowił to uporządkować.
Et il a dit dorénavant, on fêtera Pâques euh, un certain jour, et toutes les autres pratiques doivent cesser, sinon j'excommunie ceux qui pratiquent autrement.
Powiedział, odtąd będzie się świętować Wielkanoc tego i tego dnia i należy zaprzestać wszystkich innych praktyk pod groźbą ekskomuniki.
Et là, euh, ça a fait pas mal évidemment de, de, de bruit.
Wywołało to oczywiście dużo hałasu, a wtedy Ireneusz zainterweniował, wyjaśniając biskupowi Rzymu, że nie wolno postępować w taki sposób.
Et Irénée est intervenu en expliquant à l'évêque de Rome qu'on ne pouvait pas agir comme ça. Il y avait un vrai risque de schisme à cause de cette question euh, à son époque, et de fait, euh, il a permis que l'Église de Rome vive en bonne intelligence avec les églises d'Asie, qui avaient donc un autre usage qu'elle.
Mogło wtedy dojść z tego powodu do prawdziwej schizmy. Dzięki niemu Kościół rzymski mógł nadal żyć w zgodzie z kościołami Azji, których zwyczaje były inne niż jego.
Une des grandes passions d'Irénée, c'est d'insister sur l'unité du peuple de Dieu, l'unité du corps du Christ.
Jedną z wielkich pasji Ireneusza było utrzymywanie jedności ludu Bożego, jedności ciała Chrystusa.
Irénée va dire que la, la diversité des observances ne fait que confirmer l'unité de la foi.
Ireneusz powie, że różnorodność obrządków jest tylko potwierdzeniem jedności wiary. Widać, z jaką pasją Ireneusz zwalczał wszelką pokusę uniformizacji, wszelkie pragnienie, by wszyscy robili tak samo i myśleli w ten sam sposób.
On voit bien cette passion d'Irénée euh, qui se bat contre toute tentative d'uniformiser, de vouloir que tout le monde ait la même démarche, la même pensée.
Je le sais, cher Marcellus,
Wiem, drogi Marcjanusie, że twoje serce przepełnia żar poszukiwania Boga.
ton cœur est rempli de cette ardeur pour chercher.
Ireneusz odpowiada na pytania o wiarę pewnego Marcjanusa i zwraca się do niego tak, jak czuły nauczyciel do swojego ucznia. Napisał dla niego dzieło, które zostanie potem nazwane dowodem prawdziwości nauki apostolskiej i jest uważane za pierwszy katechizm. To tekst, który bardzo łatwo się czyta, jest dostępny dla każdego. Maluje w nim wielki fresk historii zbawienia. Jest to historia Boga, który łączy swoje życie z życiem ludzkości. Myślą Ireneusza karmiła się cała tradycja Zachodu i Wschodu, ale później jakby o niej zapomniano na całe wieki. Została odkryta na nowo w dwudziestym wieku i stała się wraz ze spuścizną innych ojców Kościoła ważnym źródłem refleksji podczas Soboru Watykańskiego drugiego. Teologia Ireneusza oparta jest w całości na Piśmie Świętym.
On sent qu'il aime les Écritures, qu'il les connaît par cœur. Je suppose qu'il n'a pas toutes les Écritures sous les yeux, qu'il les a apprises, comme la plupart d'ailleurs apprenaient à l'époque les Écritures par cœur.
Czuję się, że on kochał Słowo Boże. Znał je na pamięć. Nie sądzę, by je miał w całości przed oczyma, ale się go nauczył, jak to zwykle czyniono w tamtych czasach.
Et il démontre la foi de l'Église toujours à partir des Écritures.
Udowadnia prawdziwość wiary Kościoła, wychodząc zawsze od Pisma Świętego.
Une des forces d'Irénée, c'est qu'il démontre l'unité des Écritures.
Jest między innymi wykazanie jedności Pisma Świętego. Są dwa testamenty w jednym objawieniu i nie można ich rozdzielać.
Il y a deux testaments en une seule révélation, donc on ne peut pas les séparer, on ne peut pas rejeter quoi que ce soit de, de l'Écriture du Premier Testament.
Nie można niczego wyrzucić z pism Pierwszego Testamentu.
Irénée est le premier, à ma connaissance, à faire une distinction en disant on va d'abord commenter pourquoi l'homme est à l'image de Dieu, et puis ensuite pourquoi il est à la ressemblance.
O ile wiem, to Ireneusz po raz pierwszy przeprowadził następujące rozróżnienie. Najpierw komentując, dlaczego człowiek został stworzony na obraz Boga i następnie, dlaczego jest na jego podobieństwo.
Et ce « et », du coup, est, un, est vraiment le lieu là de, de, de germination de sa théologie.
Z tego i wyrasta cała jego teologia.
C'est, c'est beau.
To jest bardzo piękne.
<laughs> Alors, ce qui est à l'image de Dieu, c'est le fait d'être un homme.
Obrazem Boga jest sam fakt bycia człowiekiem. To jest nam dane, to jest dar.
C'est donné, c'est cadeau.
Następnie, wraz z tym i na podobieństwo, wprowadza kwestię, która jest dla nas zasadnicza.
Et ensuite, avec ce « et » à la ressemblance, il introduit la question qui pour nous est vraiment essentielle, la question de la liberté.
Kwestię wolności.
L'homme est à l'image de Dieu et il peut progresser dans la ressemblance de Dieu.
Człowiek jest stworzony na obraz Boga i może rozwijać się w swoim podobieństwie do Boga.
Pour moi, c'est ce qui fait, c'est ce qui rend Irénée euh, très, très attachant.
To właśnie sprawia, że Ireneusz jest tak bardzo pociągający i że odpowiada na wiele naszych dzisiejszych oczekiwań.
Et pour aujourd'hui, ça répond à des tas d'attentes, en fait. Tous les gens qui cherchent le développement personnel, et cetera, là, ils peuvent trouver un développement personnel chrétien, <laughs> complètement ancré dans la Bible et euh, complètement, du coup, dans la tradition, euh, dans la tradition patristique.
Wszyscy, którzy szukają rozwoju osobistego, mogą tu znaleźć rozwój chrześcijański, całkowicie zakorzeniony w Biblii i w tradycji patrystycznej.
Et c'est vrai que dans l'Église orthodoxe, c'est un sujet qui nous est très cher.
W Kościele prawosławnym jest to temat bardzo nam bliski.
On parle assez peu, finalement, de sanctification.
Mało mówi się o uświęceniu, raczej o przebóstwieniu.
On va parler davantage de divinisation.
Dlaczego to określenie jest według nas mocniejsze?
Et en fait, pourquoi c'est plus, c'est plus fort comme terme pour nous?
Dlatego, że, wybaczcie, jest to określenie bardzo potoczne, człowiek przykleja się do Boga, idzie się w jego stronę i już go nie opuszcza.
Parce que c'est vraiment, excusez-moi, c'est un, un terme peut-être un peu familier, comme si on colle à Dieu, quoi. On va vers lui et on et on le quitte plus, quoi. On le, on le, on, on s'approche de lui et on, et on, on, on colle avec lui, quoi.
Zbliża się do niego i do niego przywiera.
Donc il a une vision extrêmement optimiste, extrêmement positive de l'homme, qui, euh, qui est en, en chemin de, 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 de perfection de lui-même avec la grâce de Dieu, en toute liberté.
Jest to bardzo pozytywna wizja człowieka, bardzo optymistyczna. Mówi o człowieku, który jest na drodze ku doskonałości, wspomagany łaską Bożą, w zupełnej wolności. Ta podstawowa wolność jest bardzo głęboka i bliska dzisiejszemu człowiekowi.
Et cette liberté fondamentale, elle est, elle est très profonde.
Ma to odniesienie również do Pawła, który mówi: uwaga, mamy wolność, ale w jaki sposób jej używamy, jak ją stosujemy.
Et, et ça rejoint beaucoup euh, l'homme d'aujourd'hui, euh, et ça rejoint aussi un peu Paul qui dit, attention, on a une liberté, mais comment on, on l'utilise, comment on en use.
Bóg czyni wszystko, ale niczego nie robi bez człowieka.
Dieu fait tout, mais il ne fait rien sans l'homme.
À un moment, il cite Matthieu, euh, c'est une parole de Jésus, qui dit « Jérusalem, toi qui tues les prophètes, combien de fois j'ai voulu vous rassembler dans l'unité et vous n'avez pas voulu.
W pewnej chwili cytuję świętego Mateusza, słowa Jezusa, który mówi: Jeruzalem, Jeruzalem, ty zabijasz proroków i kamieniujesz tych, którzy są do ciebie posłani.
» Et c'est là-dessus qu'Irénée part en disant, vous voyez, il dit, vous n'avez pas voulu.
Ile razy chciałem zgromadzić twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście.
Ça veut dire que le Christ lui-même respecte la volonté des humains.
Ireneusz wychodzi od tych słów i dodaje: widzicie, nie chcieliście.
Les humains n'ont pas voulu, eh bien, Jésus en prend acte et il le regrette, bien sûr, mais il n'essaye pas de forcer une porte qui ne veut pas s'ouvrir.
Oznacza to, że sam Chrystus szanuje wolność człowieka. Ludzie nie chcieli, a więc Jezus bierze to pod uwagę. Oczywiście żałuje tego, ale nie próbuje wyłamać drzwi, które nie chcą się otworzyć.
Ale jeżeli Bóg nas stworzył i jeżeli, jak mówisz, czuwa nad swoim stworzeniem, czemu jest tak wiele nieszczęść?
Dieu est généreux.
Bóg jest hojny.
Dieu est patient.
Bóg jest cierpliwy.
Il connaît la faiblesse des hommes et il permet qu'ils fassent l'expérience du bien et du mal, ceci afin qu'ils choisissent le bien.
Zna słabość ludzi i pozwala, by doświadczyli i dobra, i zła, po to, by wybrali dobro.
L'homme est libre depuis le commencement.
Człowiek jest wolny od samego początku. Nie zapominaj, to nie ty stwarzasz Boga, to Bóg stwarza ciebie.
N'oublie pas, ce n'est pas toi qui fais Dieu, c'est Dieu qui te crée.
Parmi les chemins très originaux qu'Irénée a empruntés, euh, il y a la, cette idée extraordinaire que la création de l'homme a été faite pour le bon plaisir de Dieu.
Pośród bardzo oryginalnych dróg, jakimi podążał Ireneusz, jest również ta niezwykła myśl, że stworzenie człowieka dokonało się, ponieważ Bóg miał na to ochotę.
Ça paraît un peu banal de le dire comme ça, mais pendant des siècles après Irénée, on a plutôt pensé euh, la raison de l'incarnation, pourquoi euh, le Christ s'est incarné, en termes de réparation.
To się dziś wydaje trochę banalne, ale przecież przez całe wieki po Ireneuszu myślano o wcieleniu w kategoriach naprawy. Krótko mówiąc, stworzenie zostało popsute przez grzech pierworodny i trzeba było je naprawić.
En gros, la création était cassée à cause du péché originel, il fallait la réparer.
Nie świadczyło to dobrze ani o Bogu, bo znaczyło, że jego stworzenie mu się nie udało, ani o człowieku, bo wyglądało na to, że chodziło tylko o naprawienie tego, co zostało popsute.
Et euh, c'était euh, pas très flatteur ni pour Dieu, parce qu'il s'était euh, raté euh, dans son œuvre de création, ni pour l'homme, parce qu'il ne s'agissait pas euh, d'autre chose que euh, de recoller ce qui était cassé.
Il n'y a pas chez lui de catastrophe cosmique qui s'appellerait le péché originel.
Nie ma u niego kosmicznej katastrofy, która nazywałaby się grzechem pierworodnym.
Alors bien sûr, il en parle du péché d'Adam et de ses conséquences universelles, et il ne nie pas ça du tout, mais euh, c'est un accident de croissance, un peu.
Oczywiście mówimy o grzechu Adama i jego uniwersalnych konsekwencjach. Nie zaprzecza jego istnieniu, ale jest to jedynie kryzys na drodze wzrostu i bardzo piękna jest ta jego wizja ludzkości, wzrastającej od samych początków.
Et, et ce qui est très beau, c'est qu'il a vraiment cette vision de l'humanité qui est en croissance d'un, d'un, depuis son origine. C'est son image qu'il dit dans sa catéchèse, l'humanité a été créée enfant, à l'état d'enfance.
Taki właśnie obraz daje w swojej katechezie. Ludzkość została stworzona jako dziecko, w stanie dzieciństwa, a dziecko popełnia przecież błędy, myli się.
Mais évidemment, un enfant, il fait des erreurs, il se trompe, euh, il peut commettre le mal, mais sa croissance va peu à peu lui permettre de sortir de ce mal, de l'engrenage du mal.
Może czynić zło, ale wzrastanie sprawi, że pomału wyjdzie z tego zła, z tego uwikłania w zło. A celem jest wolność.
Et c'est aussi un enjeu de liberté pour euh, Irénée, parce qu'il a bien lu Paul, euh, qui parle de l'esclavage du péché.
Ireneusz dobrze przeczytał świętego Pawła, który mówi o niewoli zła.
Effectivement, on est loin de, de toutes ces techniques où finalement euh, l'homme se sauverait à partir de lui-même, sans Dieu, et n'aurait même pas besoin de l'hypothèse de Dieu pour atteindre, au fond, une forme de plénitude, de paix intérieure.
Rzeczywiście jesteśmy bardzo daleko od wszystkich tych technik, które tak naprawdę sprowadzają się do tego, aby człowiek wyzwolił się, wychodząc od samego siebie, bez Boga i nie potrzebując nawet hipotezy istnienia Boga, i osiągnął coś, co jest jakąś pełnią wewnętrznym pokojem. Człowiek pochodzi od Boga i jest stworzeniem powołanym do tego, by do Boga powrócić, zostawszy najpierw zrekapitulowanym w Chrystusie.
L'homme vient de Dieu comme créature et il est appelé à revenir à Dieu en étant récapitulé dans le Christ.
Jednak ten powrót do Boga wcale nie polega na powrocie do samych początków, po dokonaniu błędnego kroku, grzechu pierworodnego, ale na powrocie człowieka będącego, wybaczcie współczesne słowo, człowiekiem powiększonym.
Mais revenir à Dieu non pas comme un retour à la case départ après euh, le, le faux pas du péché d'origine, mais à revenir à Dieu en étant, euh, vous me pardonnerez l'expression, mais qui est très moderne, augmenté.
Chwałą Boga jest człowiek żyjący, a życie człowieka jest kontemplowaniem Boga.
Il faut voir que pour les anciens, la vision, elle venait non pas de l'extérieur, mais de l'intérieur.
Trzeba zauważyć, że dla starożytnych kontemplacja pochodziła nie z zewnątrz, ale z wewnątrz. A więc nie chodzi o to, by zostać przemienionym przez Boga od zewnątrz, ale chodziło naprawdę o to, by zostać przemienionym przez samego Boga od wewnątrz.
C'est-à-dire qu'il ne s'agissait pas d'être transformé par Dieu de l'extérieur, mais il s'agissait vraiment d'être transformé de l'intérieur par Dieu lui-même.
Niezwykła i świeża jest ta wizja Ireneusza. Według niego Bóg od zawsze chciał wcielenia Chrystusa i jest ono doskonałym spełnieniem jego planu miłości. W Chrystusie boskość spotyka się na zawsze z człowieczeństwem i nigdy, nawet wtedy, gdy najbardziej błądzimy, Stwórca nie porzuca swojego stworzenia.
L'homme progresse, l'homme chemine vers son accomplissement dans le Christ, qui est un peu le point oméga qui était cher à, à Teilhard.
Człowiek czyni postępy, człowiek podąża ku swemu spełnieniu w Chrystusie, który jest jak ten drogi Teilhardowi, punkt omega.
Et c'est vrai qu'on compare parfois Irénée et Teilhard Chardin dans le phénomène humain, qui montre cette progression constante, c'est l'évolution.
Rzeczywiście porównuje się czasem Ireneusza z Teilhardem de Chardin w Fenomenie człowieka. Teilhard mówi o tym ciągłym postępie, o ewolucji ludzkości począwszy od stanu dzieciństwa.
L'évolution de l'humanité, c'est ça. Depuis l'état d'enfance, l'humanité a tout à apprendre, n'est-ce pas?
Ludzkość musi się wszystkiego nauczyć, ale Bóg jest ciągle obecny i uczy ją wszystkiego, krok po kroku.
Mais justement, Dieu est là, qui lui apprend tout petit à petit. Et l'une des grandes idées d'Irénée aussi, qui est très intéressante et qu'il ne faut surtout pas oublier, c'est le rythme de croissance de l'homme.
Inną wielką myślą Ireneusza, która jest bardzo interesująca i o której nie wolno zapomnieć, to rytm wzrostu człowieka.
C'est un rythme lent.
Jest to rytm powolny.
L'homme pousse lentement, comme, comme un arbre, comme n'importe quelle plante.
Człowiek wzrasta powoli jak drzewo, jak każda roślina. Nie dzieje się to tak z dnia na dzień.
Ça ne se fait pas comme ça du jour au lendemain.
Trzeba uszanować ten rytm.
Et il faut respecter euh, ce rythme, et c'est ce que Dieu fait.
To właśnie czyni Bóg. Bóg jest cierpliwy.
Dieu est patient.
Mais certains disent que seulement un petit nombre connaîtra la vie éternelle.
Niektórzy mówią, że tylko niewielu osiągnie życie wieczne.
Et toi, Irénée, tu crois que tout le monde peut être sauvé?
A ty, Ireneuszu, czy uważasz, że wszyscy mogą być zbawieni?
Ce monde qui nous entoure, les animaux, le ciel, les étoiles, le cosmos tout entier.
Ten świat, który nas otacza, zwierzęta, niebo, gwiazdy, cały kosmos.
Isaïe a prophétisé.
Prorok Izajasz powiedział: wilk zamieszka wraz z barankiem, pantera z kozielicą razem leżeć będą.
Le loup habitera avec l'agneau, le léopard se couchera près du chevreau. Tout cela arrivera pour les animaux et pour le cosmos lors de la résurrection.
To wszystko wydarzy się dla zwierząt i kosmosu podczas zmartwychwstania.
Toute créature, selon la volonté de Dieu, va croître et atteindre sa plénitude.
Całe stworzenie zgodnie z wolą Bożą będzie wzrastać i osiągnie swoją pełnię.
Cette plaie est la mort.
Bóg wyleczy ranę, jaką jest śmierć.
Dieu la guérira.
A więc Ireneusz nie proponuje ani systemu filozoficznego, ani ideologii, ale rodzaj integralnej teologii, która ogarnia cały kosmos oraz całą historię ludzi. W tej integralnej teologii Ireneusz, jako jedyny ojciec Kościoła, rozwinął pojęcie, które jest dla niego szczególne i wyjątkowe, a które nazwano rekapitulacją.
En fait, c'est lui qui a pris ce, ce terme chez Paul, il l'a emprunté à Paul et il a, il l'a, il l'a déployé de manière euh, très forte.
Tak naprawdę on przejął to pojęcie od Pawła. Zapożyczył je od Pawła i mocno rozwinął. O ile dobrze pamiętam, w dziele Przeciw herezjom używa go około pięćdziesięciu razy.
Si ma mémoire est bonne, dans le Contre les hérésies, il emploie à peu près cinquante fois, soit le terme, soit le verbe, récapituler.
I albo jako rzeczownik, albo jako czasownik rekapitulować.
Alors qu'est-ce que c'est pour lui récapituler? Mais c'est l'idée euh, qu'au fur et à mesure de l'histoire humaine, euh, quand Dieu développe toute l'histoire humaine, toute l'économie divine, arrive au terme le Christ.
Dla niego rekapitulować oznacza, że w ciągu historii ludzkości, kiedy Bóg rozwija całą Bożą ekonomię, Chrystus pojawia się na końcu i Chrystus wszystko rekapituluje.
Et le Christ récapitule tout depuis Adam jusqu'à euh, jusqu'à nous et jusqu'au terme de l'histoire, c'est-à-dire jusqu'à l'eschatologie.
Od Adama aż do nas i do końca historii, to znaczy do eschatologii.
Pour Irénée, la création, elle n'est jamais terminée.
Według Ireneusza stworzenie nigdy nie jest ukończone.
Dieu est présent dans la création à chaque moment, à chaque seconde, au moment même où euh, nous parlons,
Bóg jest obecny w stworzeniu, w każdej chwili, w każdej sekundzie, w chwili, kiedy rozmawiamy, w chwili, gdy przychodzi nam przez głowę sama myśl o tym, że rozmawiamy.
au moment même où nous pensons, l'idée même que nous parlons, nous sommes créés à nouveau et chacun de nos progrès est une nouvelle création.
Jesteśmy na nowo stworzeni i każdy nasz postęp jest nowym stworzeniem. Ireneusz jest geniuszem, jeśli chodzi o włączenie do swojej myśli pojęcia czasu, włączenie tego, co historia może nauczyć o człowieku i dla człowieka.
Irénée a le génie d'intégrer le temps dans sa pensée, d'intégrer ce que l'histoire peut apprendre de l'homme et pour l'homme.
Jego koncepcja człowieka jest dość oddalona od tradycyjnej koncepcji greckiej.
Euh, sa conception de l'homme est assez éloignée finalement de la pensée grecque normale.
Według myśli greckiej czas jest zmianą, a zmiana jest sprzeczna z boskością.
La pensée grecque normale, c'est que le temps, c'est le changement, et le changement, c'est ce qui est contraire au divin.
Boskość jest niezmienna, perfekcyjność jest niezmienna.
Le divin ne change pas, la perfection ne change pas.
Według Ireneusza przeciwnie, postęp, czas, historia to wszystko są okazje, aby się doskonalić, a więc doskonałość nie jest stanem, nie jest czymś statycznym, ale przeciwnie, jest dynamiczna.
Eh bien, au contraire, pour Irénée, le progrès, le temps, l'histoire sont des occasions de se perfectionner. Si bien que la, la perfection, c'est pas un état, c'est pas quelque chose de fixe, c'est au contraire une dynamique qui, en réalité, n'a pas de fin, puisque son but, c'est Dieu lui-même.
W rzeczywistości nie ma końca, ponieważ jego celem jest sam Bóg.
Pierwsze wieki chrześcijaństwa były jakby wielkim terenem budowy. Dogmaty wiary, kanon Pisma Świętego, czyli lista oficjalnie uznanych tekstów biblijnych, to wszystko nie było jeszcze ustalone. W tym jeszcze płynnym krajobrazie pojawiały się najprzeróżniejsze sekty. Ireneusz poświęcił wiele energii na walkę z jedną z tych sekt, którą nazywa gnozą o kłamliwej nazwie. Była to doktryna, która proponowała zbawienie dzięki wiedzy dostępnej jedynie niewielu wtajemniczonym. Jest ona tematem jego najważniejszego dzieła – Przeciw herezjom.
Quand on parle de l'optimisme d'Irénée, euh, moi je le place ici.
Kiedy mówi się o optymizmie Ireneusza, ja widzę to tak.
Euh, c'est une vision qui n'est pas dualiste, que l'homme tout entier est à l'image de Dieu, c'est-à-dire euh, on ne fait pas la distinction entre une âme toute belle, toute pure, toute, euh, toute seule, et, et un corps qui serait euh, lourd, et cetera.
Ta wizja nie jest dualistyczna, gdyż cały człowiek jest obrazem Boga. Nie ma rozróżnienia między duszą, która jest piękna, czysta i sama, a ciałem, które miałoby być czymś ciężkim. On absolutnie nie ma takiej wizji.
Et il n'a pas du tout, du tout cette vision-là. Les gnostiques euh, étaient Complètement dualiste. Et en plus, ils avaient une conception de, de, de Dieu qui était extrêmement éthérée, inaccessible, le plus inaccessible possible, pour que seule une petite élite puisse s'en approcher.
Gnostycy byli dualistami. Mieli oni koncepcję Boga eterycznego, możliwie najbardziej nieosiągalnego, aby jedynie mała elita mogła się do niego zbliżyć. Oczywiście po odrzuceniu tych, którzy nie są wiele warci.
En faisant du tri, évidemment, de, de ceux qui ne valent pas la peine.
Przypisywanie takich cech Bogu jest sprzeczne z Ewangelią.
Donc tout plein de critères en fait qui sont, qui, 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 qui sont anti-évangéliques.
En arrivant à Saint-Irénée, je quittais un quartier populaire qui s'appelle le quartier des Maguettes à Lyon.
Kiedy poznałem świętego Ireneusza, wyprowadziłem się właśnie z robotniczej dzielnicy Meget w Lyonie.
Et j'avais été frappé par les dérives, disons, ésotériques ou les tentations de suivre des courants de New Age ou de, de, de ces choses qui ressemblent beaucoup à la gnose que Saint Irénée combattait à l'époque.
Uderzyła mnie tam wszechobecność ezoteryki oraz pokus pójścia za prądami New Age, które były bardzo podobne do gnozy, jaką w swoim czasie zwalczał Ireneusz.
Et c'est un petit peu ce qui m'a conduit à vouloir approfondir cette question pour voir comment Irénée, dans son combat, rejoignait des problématiques d'aujourd'hui.
To, co sprawiło, że postanowiłem zająć się tym tematem i zobaczyć, w jaki sposób Ireneusz podchodzi do problemów, z jakimi spotykamy się i dzisiaj.
Aujourd'hui, à, à mon avis, ce sont les tentations qui sont toujours permanentes d'aller rechercher des explications complémentaires, de, de ne pas se contenter de la révélation et de croire que Dieu a toujours besoin de rajouter quelque chose à la première révélation qui nous a été donnée en Jésus-Christ.
Moim zdaniem w naszych czasach istnieje ta sama pokusa szukania dodatkowych wyjaśnień, niezadowalania się objawieniem oraz twierdzenia, że Bóg ciągle potrzebuje coś dorzucić do pierwszego objawienia, które zostało nam dane w Jezusie Chrystusie.
On, on pourrait imaginer aujourd'hui que Jésus est une sorte de Superman qui avait des pouvoirs exceptionnels, qui savait tout avant que ça lui arrive.
Moglibyśmy wyobrazić sobie dzisiaj, że Jezus jest rodzajem Supermana, który ma wyjątkowe moce i wie wszystko, zanim mu się to przydarzy.
Et il y a encore des chrétiens aujourd'hui qui sont tentés par cette euh, problématique et qui ont beaucoup de mal à intégrer pleinement l'humanité de Jésus.
Istnieją nadal chrześcijanie, którzy ulegają pokusie takiej wizji i którym trudno jest przyjąć w pełni człowieczeństwo Jezusa. Nikt nie powinien sądzić, że jest inny Bóg Ojciec niż ten, który nas uczynił. Tak właśnie myślą heretycy. Oni pogardzają Bogiem, który istnieje, aby stworzyć sobie Boga, który nie istnieje. Wielu ludzi dało się zwieść temu błędowi i oddaliło się od prawdy.
Ale nawet w swojej walce przeciwko wyznawcom gnozy, Ireneusz pozostaje człowiekiem pokoju. Starając się wykazać fałsz ich doktryny, stara się na nowo ich zgromadzić.
Il a voulu, là aussi, comprendre ce que c'était que la gnose, prendre le temps d'étudier euh, ce mouvement religieux et ensuite de l'exposer et de montrer pourquoi on ne pouvait pas le suivre.
Pragnął zrozumieć, czym jest gnoza. Poświęcił wiele czasu studiowania tego religijnego ruchu, aby go potem wyłożyć i pokazać, dlaczego nie należy podążać tą drogą. Tutaj znowu wykazuje się szacunkiem dla przeciwnika.
Là aussi, c'est encore une façon, au fond, de respecter l'adversaire.
Nie poszedł do nich z ekskomuniką na ustach, mówiąc: nie wolno tak myśleć, oni się mylą.
Il n'est pas parti avec l'excommunication à la bouche tout de suite, en disant il ne faut pas penser comme ça, il se trompe.
On wyłożył ich doktrynę, czasem trochę z niej żartując, ponieważ nie brakowało mu poczucia humoru, ale naprawdę poświęcił czas na wyjaśnienie wszystkiego.
Il a exposé leur doctrine. Parfois, il s'en moquait un peu aussi, parce qu'il ne manquait pas d'humour. Mais il a pris le temps vraiment d'expliquer les choses.
I można sądzić, że przywrócił jedność, sprawiając, że pewna liczba chrześcijan nie odpłynęła gdzie indziej.
Et du coup, là aussi, on peut penser qu'il a ramené l'unité en empêchant un certain nombre de chrétiens de, de filer ailleurs.
Ça se sent, la place de l'Esprit Saint, la manière dont il parle de l'Esprit Saint.
To się czuje. Miejsce Ducha Świętego, sposób, w jaki on mówi o Duchu Świętym.
On voit bien qu'il n'en parle pas comme d'une idée ou comme d'un concept.
Widać, że nie mówi o nim jak o idei czy pojęciu.
Il en parle aussi comme d'un principe de vie en lui, quelqu'un qui le fait vivre.
Mówi o nim jak o zasadzie życia, o tym, co sprawia, że on żyje. Jest człowiekiem uduchowionym, a jednocześnie jest duszpasterzem, ponieważ widać w jego dziełach wielką troskę o dusze, które mu zostały powierzone.
Donc c'est un homme spirituel et c'est un pasteur parce que son souci pour les âmes qui lui sont confiées euh, transparaît à travers ses œuvres.
Imię Ireneusza zostało przywołane aż dziewiętnaście razy w czasie Soboru Watykańskiego drugiego i okazał się być wielką figurą ekumenizmu na długo przed czasem. A gdyby tak ten teolog z drugiego wieku potrafił nas wszystkich pojednać – katolików, protestantów, prawosławnych, ewangelików.
Irénée au deuxième siècle, il est là avant tous les conciles.
Ireneusz w drugim wieku jest człowiekiem sprzed wszystkich soborów, a więc przed wszelką dogmatyzacją myśli chrześcijańskiej.
Donc avant, j'ai envie de dire, une dogmatisation de, de la pensée chrétienne. Et aucun concile ne va être contre Irénée.
Żaden sobór nie będzie przeciwko Ireneuszowi.
Tous les conciles vont, euh, vont confirmer la pensée et la théologie d'Irénée de Lyon.
Wszystkie sobory potwierdzą myśl i teologię Ireneusza z Lyonu.
Et je pense que c'est pour ça aussi que c'est un très grand théologien, un gigantesque.
Dlatego też jest to wielki teolog, prawdziwy gigant teologii.
Il avait prévu à l'avance, si on peut dire, qu'est-ce qui allait se dérouler dans les conciles, même si c'est de manière embryonnaire, euh, il est au début, donc c'est normal, euh, mais, mais, mais on peut encore puiser chez lui pour, pour confirmer tous les conciles jusqu'au jusqu'au dernier concile, le septième concile euh, œcuménique.
Przewidział, jeśli można tak to ująć, co będzie się działo na soborach. Nawet jeśli jego myśl była w zalążku, był u początków, to możemy jeszcze dziś od niego czerpać, by potwierdzić wszystkie sobory, aż do ostatniego, czyli do siódmego Soboru Ekumenicznego.
Drogi przyjacielu, oto przepowiadanie prawdy. Oto droga życia. Trzeba zachować tę drogę z możliwie największą starannością.
Je connais Irénée euh, depuis plus de vingt ans.
Znam Ireneusza od ponad dwudziestu lat.
Je l'ai rencontré dans mes études, mais euh, au-delà des études, je, j'aime à dire euh, j'ai rencontré Irénée avant mon mari, donc il a fallu qu'il nous, a, qu'il nous prenne euh, tous les deux <laughs> en même temps.
Spotkałam go w czasie moich studiów. Ale poza tym lubię mówić, że spotkałam Ireneusza jeszcze zanim poznałam mojego męża. Musiał nas wziąć oboje.
Donc effectivement, c'est un compagnon de route pour moi, euh, parce qu'Irénée, en fait, euh, euh, c'est pas une pensée sèche, c'est pas, c'est pas, c'est pas un livre, c'est pas, c'est pas des, des choses à apprendre par cœur ou à, pas du tout, du tout.
To jest rzeczywiście dla mnie towarzysz drogi, ponieważ Ireneusz to nie jest tylko sucha myśl. To nie jest książka. To nie są rzeczy do nauczenia się na pamięć. Zupełnie, zupełnie nie. To naprawdę ktoś, kto pozwala nam żyć.
C'est, c'est vraiment quelqu'un qui fait vivre.
A ja traktuję go naprawdę jak towarzysza, ponieważ pomaga mi chodzić.
Et moi, je, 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 je le considère vraiment comme un, comme un compagnon parce qu'il il aide à marcher.
Jeśli jesteś dziełem Boga, oczekuj wszystkiego z Jego ręki. Oddaj się temu, który może cię kształtować i który wszystko, co czyni, czyni dobrze. Jedynie Pan potrafi uczynić dzieło sztuki z tej ubogiej gliny, jaką jesteś. Święty Ireneusz.